Okej, my boy, lecimy. Mam nadzieję, że będzie teraz git o kurwa, z rozdzielczością. Zaczynajmy tą wspaniałą przygodę, przyjaciele i przyjaciółki. Nowa gra. I teraz wkręcamy się. Wchodzę w to na serio, o. Tego właśnie szukałem. Tego właśnie szukałem. Za górami, nie. Było morze. W morzu kołek. A na kołku był wierzchołek. I to jest intro. Kurwa, no zabiją mnie, no nie da nawet chuj ustawić dźwięku. Ogólnie to ja mam ustawione na hardzie i dlatego się dziwię, czemu tak dedam, nie? No dopiero ogarnąłem to. Diego! Zostaw go, kutafoniarzu! Dobrze! Po bebeszkach. O kombo teraz weszło. Szaszłyka z niego robimy.
<laughs> Nie jest ze mną aż tak źle.
No, dziadzie jebany. Chodź, kurwa, bijemy się. A ty co myślisz, że już fajrant? Tutaj jeszcze 20 orków do rozjebania jest. Ej. Pojebało cię? Zwiadowca jest easy. Patrzcie, teraz już go widzi, nie? Już może mu najebać. Bo on ma pamięć... O! Oj, kurwa. Pamięć w chuj krótkotrwałą. Wyszedł z wioski i zapomniał, że tam są orkowie, nie?
Nie trzeba było ze mną zadzierać.
No teraz będzie ogień. Ogień z kurwą. Patrz, będziemy go wkurwiać tak. O, ole poszło, rykoszet.
Ja ci pokażę.
To jakieś czary. O! Najlepiej z quick ataczka zaczynać. A potem już ogień. Normalny atak. Ten engage właśnie w walkę, gdzie on jeszcze może ci wyjebać, no właśnie, jak stoisz za plecami, to lepiej quick ataczka wtedy puścić. I teraz ja odejdę? Oj, on mi zajebie bombę. To trzeba rozkminić walkę. I coś zablokowałem, ej, i to było git. To było i efektywne, i efektowne zarazem.
Ani kroku dalej.
Mordo, wiertara. Ale bitka, tutaj dwóch już walę. W amoku, człowieku. <laughs> Idę dalej z nim. Wypierdalaj za bramę. Raz, kurwa. Aż level wbiłem. No kurwa, niesamowite to jest. Amazing game. Chamie. Nawet szopy nie daliście skończyć, skurwysyny. Same żerdzie stoją.
Dobra, pijemy to. Skurwysyny, zniszczycie naszą osadę! Tylko byście te kryształy kopali i później ćpali, a niewolnicy zapierdalają. 20 godzin dziennie. Kurwa! Nie umieraj! Jeszcze jest dużo kamieni do wykopania.
Nie trzeba było ze mną zadzierać.
Jeszcze. Magiczne ziele! O kurwa, spierdalają.
No, już po tobie.
No, chodź tu. O! Patrz. <laughs> Ale spierdala dalej. Nie dogonię go, ale i tak idziemy do Jacka. Musimy tędy iść. <laughs> Jak zapierdala. Dobra, spierdalaj. Czy on spadnie z tego? Czy on pobiegnie? <laughs> Poczekam, aż wróci. Co ty? Co ty, gnoju? On chce skoczyć, ale nie może, nie ma psychy. Nie, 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 nie skoczę jednak. Ot kurwo, chodź tu. Nie ma skakania tutaj na mojej warcie. <laughs> Sztywniutko, każdego frajera wyjaśniamy tutaj po kolei. Ale musimy i tak wrócić do Ardei. Giampolini.
Ahoj, marynarzu!
Dobrze.
Żeglujesz ku wspaniałej przygodzie?
Pokaż.
Pokaż dupę.
Masz tu niezłą wieżę.
Tak, w sam raz dla takiego starego wilka morskiego jak ja. Ale wierz mi, to niebezpieczna okolica. Wszędzie pełno szczurów okrętowych. Nie dadzą staremu wilkowi morskiemu odrobiny spokoju.
A co to za szczury okrętowe?
Są na całym wybrzeżu.
Szczury.
Pójdź nim na północny wschód.
Myszy go okradły.
Założyli tam swój obóz i nie mogą się doczekać, żeby poderżnąć mi gardło we śnie.
Myszy jeżdżą konno w chatce i wynoszą jedzenie. Zajmę się.
Zajmę się twoimi szczurami okrętowymi.
Marynarzu, nie wiem, jak ci to wynagrodzić.
Spróbuj coś wymyślić.
Ale ja wiem, jak ci to mogę wynagrodzić, skurwysynu.
Uderz.
Dawaj motykę.
O nie, on spadnie z klifu. Nie, nie spadł na szczęście. No i mamy pieniądze. Dzięki ci. Oczywiście nie zabiliśmy go, bo to jest... A Jacek, no co ja będę go zabijał, Jacka. To jest Jacek, dobra morda. Dobrze, niech się to trzyma tutaj. Dobrze chłopaki robią. Ach! Milimetry. Chodź tutaj. Niemożliwe. Jak to zapierdala. No nie, on będzie biegł na drugi koniec mapy, nie? Aż nie napotka na przeszkodę i wtedy skręci. No, skręcił. Dobra, wróćmy sobie tutaj, bo nie wziąłem mapy z tego wszystkiego. Parkour. Opa! Na skróty. Dobra, szybko przegadamy.
Co zrobiłeś? Orkowie pozwoliliby nam żyć.
Kowie pozwoliliby nam żyć.
Teraz Xardas przyśle ich tu więcej, żeby zrobili z nami porządek. Musisz się udać do Reddock.
Co ma wspólnego Xardas z orkami?
Co z tobą nie tak? Gdzie byłeś przez ostatnie parę tygodni?
Na melanżu.
Xardas jest przywódcą orków. Zdradził nas.
Co jeszcze wiesz o Xardasie?
Zniszczył magię runiczną, ta głupia świnia.
Xardas stopała. Suki nie chce znać.
Bez mojej magii paladyni i magowie ognia nie mają szans przeciw hordom orków.
Co jest w Reddock?
Obóz buntowników, pełno tam wilków.
Sorry, skipnąłem.
Dam sobie radę z wilkami.
Tak, ale te bestie są wyjątkowo agresywne, no i sam nie znajdziesz tego miejsca.
Tak. Tak.
Twój kumpel Gorn chyba wie, gdzie go szukać. Idź z nim pogadać.
Co mam powiedzieć buntownikom?
Powiedz ich przywódcy, żeby przysłał nam wojowników. Sami nie mamy najmniejszych szans. A teraz i my siedzimy w tym po same uszy.
Ale przejebana akcja, co? Dobra, póki jeszcze pamiętam. Państwa i panowie, trzeba zapisać grę. To nie ma żartów, naprawdę. To jest hard poziom. No i mamy potionki, mam teraz wyjebane, mogę iść na bitwę. Tylko jeszcze tego Gorna bym wziął, no. 10 koła po drodze, tak? Na drodze nie leży, czy jakoś tak.
Hej, ludzie!
Przydatne.
<clears throat> I ziela różne. Dobra. Gadamy z nim. Jak on Lester, tak? Coś takiego Lester.
Złe wieści! Nie będzie posiłków!
Widzę. Co się stało?
Idź szukać statku. Wątpię, czy go znajdziesz.
Co?
Piraci! W mgnieniu oka było po wszystkim.
No ale pojebana akcja.
Co z naszym wyposażeniem?
A jak sądzisz? Musimy zdobyć nowy ekwipunek. Porozmawiaj z Diego. Niewiele jest rzeczy. Drewno nieźle się pali.
Niewiele jest czego.
Pogadamy później.
No to masz wpierdol, pałkarzu.
Uderz.
No ale z tą pałką to naprawdę nie ma żartów. Jak on zajebie nią, to będzie Essasito. Pół HP mi zabierze. Ja już biorę palec nad I, żeby włączyć ekwipunek. Jak raz mnie trafi. <laughs> Skurwysynu, umieraj. Znaczy nie, nie umieraj. Możesz się położyć co najwyżej. Patrzcie, co on ma, kurwa. Klucz do świątyni Al-Shedim. Lecimy tam.
Nic tu nie ma.
Kiedyś jak grałem, to po ubiciu pierwszej wioski wskakiwałem od razu do morza. O tutaj, przepływałem na drugą stronę i zapierdalałem do wioski.
Nie ma tu nic ciekawego.
I tak wygląda mój gaming. Gdzie na brzegu z drugiej strony są jeszcze orkowie szamani. Że na hita z daleka pół HP mi ściągali i zamrażali mnie. Więc no, to taka była zabawa w Goticku. Idziemy zapolować na wilki. Gównojady, ścierwojady i inne takie. Ale najpierw do Reddock. Jakieś kłeściki. Chodź, chodź. To nie. To ja sobie wezmę jagodę. Bo już goblińską jagodę. Zdolności myśliwskie +1, byczku. To jest bardzo dobre. Ale można zrobić mikstury z tego i one są jeszcze lepsze. Więc na razie ja tego nie używam, bo mi to i tak chuja da. No kurwa, dobra, lecimy na dziki od razu. Zginę jak chuj, ale to szczegół. <laughs> Czekaj, kurwa. Ja chcę żyć. O ty kurwo. Podjeżdża pod górę. O! Za grube jesteście. Żeby tu wejść. <clears throat> To jest myślistwo, kurwo. A nie jakieś tam napierdalanie się.
Zrobię z niego mięsnego jeża. Ile on już ma strzał w sobie? Mięsny jeż. Grad, strzał. Leżysz. Mogę zabrać te strzały swoje? Ale gówno, nie mogę. O kurde. <laughs> Nieźle. No ale tu był chyba jeszcze jeden, z tego co wiem. Albo mi coś się pojebało. O kurwa. Jeden? Dwa są. Dobra, szybka cofka taktyczna. I co tam? Z jednym mogę bić się. A no nie są takie mocne wcale w sumie. Jakby ścierwojady są na tym samym poziomie. Ten jest tylko trochę bardziej tankowaty. A lampucerio ty. Zajebana. Przyprę cię do ściany. I teraz bijcie knura. Zarzynamy świnie. Potem tylko trochę obsmalić, oskrobać i zjeść. O ty. Ole mnie wyjebało do nieba. Póki jesteśmy tutaj, na campsite, usiądźmy na chwilę. Zreflektujmy się nad swoim życiem. Upieczmy 10 mięska i idziemy w dalszą drogę. Dobra, wpierdalamy się tędy. Elo.
Zostaw mnie w spokoju.
Buntownik.
Żartujesz sobie? Musisz bardzo uważać w tutejszych lasach.
Wszyscy tu buntownik.
Wszędzie są orkowi zwiadowcy.
A nie można strzałkami, kurde.
Przybywam z Ardei. Odebraliśmy wioskę orkom.
Porozmawiaj z Javierem. Już o tym słyszał. Jeden z naszych zwiadowców widział całe to zdarzenie. Javier jest niżej, w pieczarze.
Dobra, idziemy do pieczary.
Opowiedz mi więcej o tym miejscu.
To największy obóz buntowników na wybrzeżu. Nazywamy go Redok. Ukrywa się tu wielu rojalistów, którzy zdołali się wymknąć orkom. Mam nadzieję, że nie jesteś szpiegiem orków. Albo spotka cię marny los.
Rozumiem. Pokaż mi swoje towary.
Masz 12 tysięcy, gościu. Kup mój topór. Już nie masz 12 tysięcy. O kurwa, to kosztuje... Ile? 70 tysięcy?
Nie ma mowy.
O ty.
Najpierw musisz udowodnić, że jesteś
Muszę jednak coś im tutaj udowodnić, bo nie będę miał armora zajebistego. Ale co my tu mamy poza tym? My mamy miecz. On, czekaj, jest półtora ręczny. To nie chyba. 50, a ten miecz ma chyba 60. Nie, też ma 50. Ale musimy go podostrzyć. Jak naostrzymy, to będzie git. Będzie mocny mieczyk.
Ej, ty! Co się tak skradasz?
Bo kurwa szybciej zbieram grzyby w tej pozycji. Się przypierdalasz. No, idziemy teraz tu. Siemano! Co żresz? A, gówno. Tak myślałem.
Co? Ach tak. Ja jestem trochę nerwowy. Przepraszam. W czym mogę ci służyć?
Sebastian Bach.
Kim jesteś?
Nazywam się Sebastian.
Widać, że jesteś Seba, bo jesteś łysy.
Jestem tu w Reddock alchemikiem.
Seba, pasuje ci to. Pasuje ci to imię.
Opowiedz mi.
Alchemii. To jest magiczna wiedza o warzeniu bimbru.
Przekaż mi swą wiedzę.
Chętnie. Niestety nie mam odpowiednich składników niezbędnych w procesie nauczania.
O nie.
Jeśli dostarczysz mi 10 roślin leczniczych, podzielę się z tobą moją wiedzą.
O 10. A ja mówiłem 25, chłopie.
Załatwię ci rośliny lecznicze.
Te rośliny rosną niemal wszędzie. Nie powinieneś mieć problemów z ich znalezieniem.
No szczególnie tutaj. Koło osady. Przypadek? Nie sądzę.
Wspaniale. Teraz mogę się z tobą podzielić moją wiedzą.
Jest! Mikstury many. O, trwałe mikstury.
Nie jesteś na...
Ej, ale to 29 to tak dużo wcale nie kosztuje. Ale myślę, że na tym etapie gry, jak będę szedł w alchemię, to będzie ciężko.
W tej chwili nie mogę niczego stworzyć.
Bo nie będę mógł się bić. I to będę bardzo słaby w walce, dopóki ja wypiję tyle potków, żeby się wzmocnić, to po prostu do tej pory będzie ciężko. Do jakiegoś 30 poziomu. Czy tam 20 któregoś. Tak na oko mówiąc, nie?
Witaj, nieznajomy. Co mogę dla ciebie zrobić?
Więc nie opyla mi się to.
Potrzebujesz jedzenia, ubrania, a może porządnego łyku gorzałki? Marlo sprzeda ci wszystko, czego możesz potrzebować na wybrzeżu.
Nieźle.
Kim jesteś?
A ja chcę ten garnek amelinowy.
Jestem Marlo, najlepszy handlarz na wybrzeżu.
Garnek kupić.
Od Ardei aż po Cape Dan.
To jest amelinowe.
To jest amelinowe!
Jedyna laska w obozie. Współczuję w chuj.
Wypędziliśmy orków z Ardei.
A więc tobie to zawdzięczamy.
Jest reputacja +1.
Dobra robota. Porozmawiaj z ludźmi. Musimy się przygotować do rewolucji w Cape Dan.
Jestem aspołeczny, nie mogę tego zrobić.
Mogę rozjebać wioskę orków, ale nie zagadam do dziewczyny, bo to zbyt straszne.
Walcz ze mną na arenie.
Dobrze, ale pamiętaj, że to przyjacielski pojedynek. Spotkamy się na arenie.
Ale będzie bitka. Przyjacielski pojedynek. Dobiję go później. <laughs> Wszyscy się na mnie rzucą.
Przekonamy się, kto jest.
O kurwa, misnąłem. Trzeba... Kurwa! Trzeba taktycznie.
Tak, no dalej!
O! Kurwa, jebany jak napierdala. Co? Zadanie anulowane. W pizdę zostajesz i teraz anulowane? Gin, kurwo. Dawaj hajs i dzidę. Następnym razem będziesz się bił na pięści.
Naucz.
No i to jest spoko ziomek. Nic mu nie zrobiłem. Przyszedł random, naucz mnie walczyć. Okej, lecimy. I to jest ziomeczek. Tu jest jakieś gówno na razie. My musimy chyba teraz udać się do Kowala. Tak mi się wydaje. I ogarnąć.